Prowadzę szkolenia tutaj w firmie, natomiast moim głównym miejscem pracy jest Uniwersytet Warszawski, gdzie prowadzę zajęcia z informatyki. Myślę, że szkolenia, takie jak tutaj w firmie typowo szkoleniowej, są dobrym miejscem, żeby uzupełnić tę wiedzę i żeby poznać pewne konkretne technologie.
Często przychodzą do nas specjaliści, którzy w bardzo szybkim czasie chcą się nauczyć nowej technologii, a są też osoby takie, które chcą jakby zaczynać od zera. Myślę, że w odróżnieniu od konkurencji nasze szkolenia są przeprowadzane w kameralnej atmosferze. Raczej nasze grupy nie przekraczają 4 osób, nawet jeżeli klientowi bardzo zależy i mamy jakby budżet, który na to pozwala, to nasze szkolenia nawet już zaczynają się od 2 osób, tak? Więc naprawdę są to prawie że szkolenia indywidualne, tak? I to jest, myślę, że nasza główna wartość. Najwięcej szkoleń prowadzimy z Javy. To jest jeden z języków programowania. Ostatnio popularny jest Angular. Na takim szkoleniu 3-dniowym z Angulara trener pokazuje, jak można stworzyć sklep internetowy.
No są różne szkolenia. Są szkolenia takie, które są ukierunkowane na praktykę, których celem jest to, żeby osoba, która wyjdzie z takiego szkolenia, żeby potrafiła zbudować program, aplikację, system, tak? Albo przynajmniej, żeby wiedziała, w którym kierunku ma dążyć, w którym kierunku ma iść.
A jeśli chodzi o mnie osobiście, to Java, a takim moim specjalnym zainteresowaniem jest XML, technologie XML-owe i tutaj no, bardzo chętnie prowadzę takie szkolenia związane z XML-em. Czasami bazy danych, SQL, to uważam, że no to każdy powinien mieć w swoim repertuarze. Ja także, jeśli jest takie zapotrzebowanie, takie szkolenia prowadzę. Czasem nawet zdarzają się inne tematy.
Coraz bardziej się koncentrujemy na tym użytkowniku, który ma styczność z tymi programami, z tymi systemami, aplikacjami, które wytwarzamy. I coraz bardziej się koncentrujemy właśnie na tym końcowym użytkowniku. Musimy go bardziej zrozumieć, tak? Wyjść naprzeciw jego oczekiwaniom.
Stanęliśmy, że tam sobie z kubeczkami stoicie i
I obserwujecie trenera.
Dobra.
Do herbaty poproszę.
Nie, to nie będzie dobry pomysł.
Tak.